Ulica Startowa. Jak sama jej nazwa głosi, to dobre miejsce na start. Te mury kolekcjonują setki wspaniałych sportowych wspomnień. Nasi uczniowie i uczennice to multimedaliści młodzieżowych mistrzostw Polski w futsalu we wszystkich kategoriach wiekowych. To tu kadra dydaktyczna i trenerska o kwalifikacjach najwyższej próby gwarantuje wysoką zdawalność egzaminów ósmoklasisty i matur, bo tutaj to nauka jest priorytetem. Wystarczy przyjść i trochę się rozejrzeć, żeby zobaczyć, jak wszystko jest tutaj budowane z myślą o przyszłości i rozwoju. Nie jesteś stąd? To nie problem. Dysponujemy szkolnym internatem, zaledwie 4 przystanki autobusowe od klubowych obiektów. Pomagamy spełniać i realizować marzenia. Wspieramy i inspirujemy do nieustannego rozwoju. Czemu sprzyja optymalna szkolno-sportowa infrastruktura Centrum Sportu Rekord. Poświęcenie i zaufanie do młodzieży zawsze procentuje.
Szymon Szymański.
Ale potrzebuje cierpliwości, zrozumienia, projektu i warunków. My nauczyliśmy się to robić. Złota gwiazdka w systemie certyfikacji dla szkółek piłkarskich PZPN jest tego najlepszym potwierdzeniem. Tu szansa na coś więcej dosłownie nas otacza.
Co tu się wydarzyło?
Nasi absolwenci przywdziewają koszulki z orzełkiem na piersi nie tylko w młodzieżowych reprezentacjach. To tutaj szlifowano talenty uznanych ligowców w naszym kraju. Wiedzą to wszyscy, którzy uczyli się i trenowali tutaj w przeszłości. Identyczną wiedzę nabywają ci, którzy stawiają dopiero pierwsze kroki. A może czas na twój krok? Może to miejsce właśnie dla ciebie? Stąd wystartuj i leć po marzenia. SMS Rekord Bielsko-Biała. Tu połączysz naukę ze sportem.